Witam wszystkich, nazywam się Krzysztof Żak. Jestem uczniem Szkoły Podstawowej nr 20 w Gdyni. Interesuję się od dawna dźwiękami w wodzie i w związku z tym postanowiłem podzielić się z Wami wybranymi informacjami z tej dziedziny. Dźwiękiem w wodzie zajmuje się nauka zwana hydroakustyką. Dźwięk w wodzie jest tak zwaną falą sprężystą. To znaczy, że rozchodzi się w wodzie dzięki oddziaływaniu międzycząsteczkowemu. Jeżeli jedna cząsteczka wody zostanie wprawiona w ruch, to będzie ona przekazywała swoją energię kolejnym cząstkom tak długo, aż cała energia nie zostanie wytracona. Przy czym każda z cząstek, posiadając inercję, powtarza ruch poprzedniej cząstki z pewnym opóźnieniem. Kolejnemu przekazywaniu przemieszczeń towarzyszy zmiana odległości między cząsteczkami, a w związku z tym zmiana ciśnienia w każdym punkcie ośrodka. Dźwięk w wodzie rozchodzi się około 4,5 razy szybciej niż w powietrzu i osiąga prędkość około 1500 metrów na sekundę. Aktualna prędkość w danym akwenie wodnym zależy od wielu czynników, m.in. zasolenia, temperatury wody oraz ciśnienia hydrostatycznego. Ogólnie wraz ze wzrostem gęstości wody prędkość dźwięku rośnie. Niestety w morzach i oceanach woda nie jest jednorodna, to znaczy, że jej zasolenie, temperatura oraz ciśnienie hydrostatyczne zmieniają się wraz z głębokością oraz wraz ze zmianą akwenu. To powoduje, że prędkość dźwięku w wodzie także zmienia się. Ta zmiana prędkości dźwięku w wodzie powoduje, że dźwięk w wodzie nie rozchodzi się po liniach prostych, ale ulega zakrzywieniu. Promienie dźwiękowe, przechodząc przez warstwy wody, w których prędkość dźwięku jest niejednakowa, ulegają załamaniu, w wyniku czego ich trajektoria zostaje zakrzywiona bądź w kierunku powierzchni morza, bądź też w kierunku dna. Takie zjawisko nazywamy refrakcją. Promienie dźwiękowe załamują się zawsze w kierunku warstw, w których prędkość dźwięku jest najmniejsza. Wyróżnia się dwa podstawowe przypadki. Refrakcja ujemna, kiedy promienie dźwiękowe odchylają się w kierunku dna, oraz refrakcja dodatnia, kiedy promienie dźwiękowe uginają się w kierunku powierzchni morza. Dodatkowo może dojść do refrakcji o zmiennym znaku, kiedy część promieni dźwiękowych odchyli się w kierunku dna, a część w kierunku powierzchni morza. Szczególnym przypadkiem refrakcji o zmiennym znaku jest powstawanie podwodnego kanału dźwiękowego. W takim kanale dźwięk może rozchodzić się na bardzo duże odległości. Zjawisko refrakcji jest powszechnie wykorzystywane przez okręty podwodne do ukrycia się przed przeciwnikiem, a kanał hydroakustyczny przez zwierzęta morskie do komunikacji między osobnikami. Dźwięk jest powszechnie wykorzystywany przez zwierzęta morskie, m.in. do nawigacji pod wodą, porozumiewania się między osobnikami stada oraz polowania. Ludzie, obserwując zwierzęta, również zaczęli wykorzystywać dźwięk w wodzie do prowadzenia nawigacji, obrazowania dna i poszukiwania obiektów podwodnych oraz komunikacji podwodnej. Dźwięki powszechnie wykorzystują statki, np. w echosondach głębokości, ale przede wszystkim korzystają z nich okręty do namierzania celów, obserwacji sytuacji podwodnej w czasie walki. W wodzie istnieją przede wszystkim dźwięki pochodzenia naturalnego, wynikające z naturalnych zjawisk środowiskowych. Dla przykładu deszcz powoduje taki dźwięk w morzu. Trzęsienie ziemi i erupcje wulkanów podwodnych także generują dźwięk. A uderzenie pioruna taki. Pękający lód generuje taki dźwięk. W wodzie dźwięki są wytwarzane przez człowieka. Na przykład echosonda powoduje taki dźwięk. Przepływający okręt wytwarza pod wodą taki dźwięk. A motorówka taki. Wybuch podwodny to taki dźwięk. A płynącą torpedę tak słychać pod wodą.
Część z tych dźwięków ze względu na swoją dużą siłę mogą powodować zanieczyszczenie dźwiękowe środowiska, co niekorzystnie wpływa na zwierzęta morskie. Dużo zwierząt morskich generuje dźwięk w wodzie. Dla przykładu foka wytwarza takie dźwięki. Bieługa brzmi w ten sposób. Orka generuje taki dźwięk. Konik morski taki. Humbak w ten sposób śpiewa. A ryby tak są słyszalne pod wodą. Jak widzicie, morze jest pełne dźwięków, czy to pochodzenia naturalnego, czy zwierzęcego, czy wytworzonego przez człowieka. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tą tematyką. Zachęcam do jej dalszego zgłębiania. Dziękuję.